No to chcieliśmy Was powitać na pierwszej przedsezonowej konferencji prasowej w imieniu klubu Arriva Polski Cukier Toruń. Są dzisiaj z nami prezes klubu pan Piotr Barański, coach Srdjan Subotić i dwaj zawodnicy Dominik Wilczek i Bartosz Diduszko. Wszyscy panowie oczywiście będą do Waszej dyspozycji także po konferencji będzie można zadawać pytania indywidualne. Chcieliśmy zacząć od ogłoszenia, o czym pewnie już wiecie, chociażby z mediów społecznościowych, o tym, że ten sezon dla klubu jest wyjątkowy z racji tego, że obchodzimy 20. rocznicę powstania klubu, taki jubileusz. Będzie dużo ciekawych rzeczy związanych z tym jubileuszem w trakcie całego sezonu. One już się rozpoczęły chociażby w socialach od prezentacji takich archiwalnych materiałów. I tu prosiłbym właśnie prezesa Piotra Barańskiego, założyciela tego klubu, który najlepiej tę historię sprzed 20 lat pamięta, o to, aby przybliżyć, jak te obchody tegoroczne będą wyglądały.
Dzień dobry Państwu. Postanowiliśmy w tym roku, dlatego że właśnie ten rok jest naszym takim małym jubileuszem dwudziestolecia, otworzyć taką pewną niespodzianką, chociaż mecz z Legią Warszawa w ramach przygotowań do sezonu nie jest jakąś może wielką niespodzianką, ale bardzo nam zależało na tym, żeby był to fajny mecz, ale i teraz będę tak troszeczkę zdradzał więcej tajemnic. Chcielibyśmy, żeby to było takie szczególne wydarzenie. Wydarzenie związane z dwudziestoleciem, bo kiedy w 2004 roku grono moich przyjaciół namawiało mnie na to, żebym się zaangażował do koszykówki, tak troszeczkę sceptycznie do tego podchodziłem, ale patrząc na to, że to były początki jakiegoś nowego, kolejnego rozdania, postanowiłem się w to zaangażować i dzięki namowom również innych ludzi stworzyliśmy klub. I w 2004 roku był taki pierwszy mecz z WTK Włocławek, który był wygrany przez naszą drużynę w trzeciej lidze. No i później potoczyło się to tak powoli, pomalutku. Druga liga, awans do pierwszej ligi w barażach, bo taki sławny mecz w Toruniu z Kutnem. Niestety ten finał przegraliśmy. No i później już poszliśmy tak trochę za ciosem, może tak powoli i w pewnym momencie namówiliśmy pozostałych naszych przyjaciół do tego, żebyśmy spróbowali gry w Ekstraklasie. No i można powiedzieć, żeby też mamy taki mały jubileusz dziesięciolecia gry w Ekstraklasie. I to dało taki duży bodziec w Toruniu, żeby tą koszykówkę rozbujać. I kolejnym elementem, który chcielibyśmy na tym meczu zaprezentować, To będą wszystkie nasze zespoły młodzieżowe. Będzie można zobaczyć, jak klub się rozwinął w ciągu tych 20 lat, co osiągnął i nie tylko na kanwie drużyny zawodowej, ale również tej drużyny młodzieżowej, bo mamy w dorobku kilka medali, mamy sukcesy europejskie, bo być może nie było to aż tak nagłaśniane, ale mamy trzecie miejsce w europejskich rozgrywkach. Pokonywaliśmy takie potęgi jak Lietuvos Rytas, który jest potentatem, jeśli chodzi o koszykówkę taką zawodową. Więc mamy takie osiągnięcia, chcemy to pokazać Państwu, jaki jest nasz dorobek w tym dwudziestoleciu. Mamy również wychowanków, którzy już są znani w Polsce. Kadrowicz Dominik Olejniczak, który gra obecnie we Francji, jest naszym wychowankiem. To być może tutaj w Toruniu jest to znane, ale szerzej chyba gdzieś to umyka. Również ogłosiliśmy taki plebiscyt, bo chcielibyśmy wybrać trzy osoby, które były czy są związane z klubem. Mianowicie chcemy wybrać trenera dwudziestolecia, zawodnika zagranicznego, który grał tutaj w naszych barwach, no i oczywiście zawodnika polskiego. Zachęcam wszystkich do głosowania. Ten plebiscyt jest ogłaszany na naszych mediach społecznościowych i na stronie również. Chcielibyśmy pokazać Państwu, jak wyglądała ta nasza droga do dnia dzisiejszego, tak żeby wszyscy mogli popatrzeć, skąd, dokąd zmierzaliśmy. Ja pamiętam, jak jednym z pierwszych wywiadów w drugiej lidze dziennikarze zadali mi pytanie, jakie są moje ambicje. Powiedziałem wtedy o dwóch rzeczach. Chciałbym, żeby w Toruniu była ekstraklasa i chciałbym, żeby była pełna piramida szkolenia młodzieżowego w naszym klubie. Z dumą, satysfakcją mogę powiedzieć, że cele zostały osiągnięte. Zapraszam wszystkich serdecznie 21 września na godzinę 18 na mecz i po meczu będzie można porozmawiać z zawodnikami, autografy, zdjęcia porobić, także wszystkich bardzo serdecznie zapraszam. Zostali zaproszeni wszyscy, którzy w jakimkolwiek stopniu uczestniczyli, no bym powiedział, w szeroko rozumianym klubie, czyli zawodnicy, łącznie z zagranicznymi, wszyscy, którzy od trzeciej ligi do ekstraklasy grali, trenerzy, osoby, które pracowały kiedyś w klubie, także będą na tym meczu, na tym naszym spotkaniu. Także wszystkich bardzo serdecznie zapraszam.
Tak, nawet ja zostałem zaproszony, potwierdzam, rzeczywiście tak jest. Prezesie, no to czuję się, tak, mówi pan, spełnionym jestem prezesem, bo założyłem awans do Ekstraklasy, awans do Ekstraklasy jest, szkolenie szerokie. No to jeszcze troszeczkę o przyszłości w takim razie, żeby się spełnić tak całkowicie. Jakie cele stawia pan w tym sezonie przed zespołem, który udało się zbudować?
Powiem może troszeczkę tak przewrotnie, jak czasami trenerzy w stosunku do zawodników. Dla nas ważny będzie każdy mecz. Chcemy walczyć w każdym jednym meczu o zwycięstwo. To nam dopiero może pokazać, gdzie, jakby w którym miejscu się znajdujemy. Różnie tutaj ogląda się inne zespoły, jak zostały zbudowane, jakich zawodników ściągnięto. Ale też pamiętajmy o tym, że pieniądz jest bardzo ważny. On jest bardzo istotny w każdym klubie, ale też pamiętajmy, że elementy nieodzowne w każdym takiej grze zespołowej to jest atmosfera, to jest chęć walki, to jest coś, co niekoniecznie się przekłada na pieniądze. My umówiliśmy się z trenerem tak, że chcemy grać o każde jedno możliwe zwycięstwo. Nieważne, czy to będzie zespół, który teoretycznie, oczywiście mówię teoretycznie, może być słabszy, czy jest oceniany jako słabszy, czy zespół z aspiracjami o medale. Będziemy walczyć o każdy jeden mecz, o każde jedno zwycięstwo.
Okay. Dziękujemy prezesowi. Prezes będzie do dyspozycji oczywiście za chwileczkę. Chcieliśmy jeszcze porozmawiać, taką przyjęliśmy taktykę z kolejnymi zaproszonymi panami. Coach Srdjan Subotić, it will be first press conference when you speak Polish or not?
<laughs> No, I'm not ready yet.
Not now.
Yeah.
You are not ready. Okay. So, coach, good to see you again. At first, what kind of team do you build in the pre-season? Tell us something about us.
You know, every team when you build it looks good on the paper and everything. So always you have some plan. That plan never comes like 100% secured. But I'm happy with the team we have this year, and I think we're gonna be able to play good basketball. Of course, we need some time to see how it's gonna look on the court, how it's gonna be the chemistry. But so far, what I saw on the court is reassuring, and I think the guys look good together, and that's most important first thing. We need to make the team. That's most important thing. And you know, individual quality is important, but at the end, team is more important than individual quality. So I think with team effort and with good chemistry, we can Be better than we look individually, from coach to the last player.
Okay, journalist thought that we maybe have potential difficulties in kilograms and centimeters under the basket. Do you agree?
Well, you know, that's everybody can have their opinion, so it's normal. Maybe it looks like that. I would like to have one more big guy, but you know, just it's not easy to do. So I decided to take players where the players I thought they're going to be best for us, and that players that were affordable for us. So you know, we just can't afford, like some other teams, two players on each position. So that's some perfect world, but we can't afford this. So it's obvious we always need to take some risks somewhere. So maybe in this position we look a little bit weaker, but then I think with the style of playing, with the way we're going to play, we can take this, if you say, disadvantage in our advantage.
Okay, thank you very much. Dominik Wilczek, nowa twarz w zespole, z dużymi oczekiwaniami powitany w Toruniu, tak bym powiedział. W pewnym sensie wchodzi w buty Arona Cela, nie bezpośrednio zastępując go na pozycji, może w ten sposób, ale no, legenda z klubu odeszła, pojawi się nowa twarz. Dominik, na początek pytanie, bo ten transfer był ogłoszony bardzo szybko, jako jeden z pierwszych tutaj w Toruniu, w ogóle w lidze chyba nawet. Dlaczego zdecydowałeś się zagrać w Toruniu? Bo taka decyzja wskazuje, że to był twoja pierwsza opcja wyboru.
Tak, Toruń zgłosił się jako pierwszy do mojego agenta, do mnie. Trener bezpośrednio też zadzwonił i to nie raz, nie dwa, więc tych rozmów kilka było. Troszeczkę się to przeciągnęło z uwagi, że zawsze po sezonie chcę sobie sprawdzić wszystkie opcje, jakie mam i wybrać tą najlepszą, i w tym roku zdecydowałem razem z agentem, z moją rodziną, że ten ruch tutaj do Torunia będzie idealnym krokiem dla mnie w karierze i takim miejscem, gdzie jeszcze bardziej się rozwinę, gdzie dodam coś do swoich umiejętności. Też czuję wsparcie tutaj zarówno prezesa, trenera, jak i zawodników, bo znam się tutaj szczególnie z Polakami z parkietów, więc wiedziałem, w jakie środowisko trafiam, wiedziałem, że będę miał tutaj okazję do tego, aby poprawić coś w swojej grze, żeby zagrać jeszcze lepszy sezon. I teraz kwestia jest tylko taka, żeby wejść na boisko i to po prostu pokazać i udowodnić i zastąpić tutaj godnie Arona Cela w roli tego lidera Polaka.
No, wszyscy Cię znamy z występów w innych klubach, znamy Twoje mocne strony, ale mówisz, że przyszedłeś tu, żeby jeszcze bardziej poprawić swoją grę. Na co chcesz zwrócić uwagę szczególnie?
Chciałbym być jeszcze lepszym strzelcem niż byłem w zeszłym sezonie, to na pewno. Chciałbym dodać trochę lepszą obronę, skupić się głównie na rzucaniu, ale też dodać grę na piłce. Rozmawiałem z trenerem przed sezonem, co możemy dodać, w jakich aspektach mogę się jeszcze poprawić i będę pracował cały rok na to, żeby to było widać też na meczach.
Czyli w wizji trenera Suboticia jesteś też ballhandlerem?
No, czy ballhandlerem to bym tego nie nazwał, ale na pewno spróbujemy coś dodać, może zaskoczyć kilku przeciwników. Nie zawsze, ale chociaż od czasu do czasu, żeby też zmienić troszeczkę ten styl gry, dodać coś nowego, żeby można było zdobyć kilka łatwiejszych punktów, a nie tylko tym, co inne drużyny mają już zeskautowane.
Prezes mówi tutaj, żeby drużyna wygrywała każdy kolejny mecz. A ty jakie sobie stawiasz indywidualne cele przed tym sezonem?
Ja każdego sezonu mam ten sam cel, chcę po prostu być lepszym graczem, wygrać jak najwięcej ilość meczów, to się wiąże jedno z drugim, bo im lepszy będę, tym więcej będę w stanie dać dla drużyny i więcej tych zwycięstw będzie, ale indywidualnie chcę, żeby to był dobry sezon, żeby ludzie zapamiętali mnie jako takiego walczącego zawodnika, który dodał coś nowego do swojej gry i który na pewno nie zszedł ze swojego poziomu, który był wcześniej. Więc to jest taki główny cel i po prostu te poboczne, no to już co wyjdzie w trakcie sezonu, to wyjdzie, więc zobaczymy.
A prywatnie jak Toruń już się zadomowiłeś?
Tak, bardzo mi się miasto podoba, jestem zachwycony póki co. Też duży przeskok z Dąbrowy Górniczej tutaj, bo nie ma co ukrywać, nie wyglądało to tam zbyt dobrze pod względem miasta. Także bardzo mi się tu podoba. Nie miałem jeszcze zbyt wiele czasu, żeby wszystko odkryć, ale na pewno w trakcie sezonu pozwiedzam, pooglądam i też jestem osobą, która lubi aktywnie spędzać wolny czas, więc na pewno z tych uroków miasta jeszcze skorzystam.
Okej, czyli Dąbrowa Górnicza i Sosnowiec to już za granicą, tak? Można powiedzieć.
Nie będę tutaj poruszał tych tematów, bo jest to drażliwy temat tam na południu Polski, ale
Rozwijał tego wątku.
Może kolega Diduszko się wypowie.
tak, może przekażę to pytanie do Bartkowi.
Zaraz zapytamy, dokładnie. Bartkowi.
Tak jest.
Tak jest. Fajnie, dziękuję Ci, Dominik.
Dziękuję bardzo.
Oczywiście dziennikarze będą mieli jeszcze oczywiście za chwilę pytania. Bartek Diduszko, teraz potrzebujemy chwilki, żeby przestawić mikrofony. No i mogę powiedzieć to otwarcie, legendarny Bartosz Diduszko, człowiek, który ile lat gra już w Toruniu? Może tak na początek?
To będzie dziewiąty rok.
9. sezon. No jak przychodziłeś te 9 lat temu, to myślałeś, że na 9 lat?
Nie, nie. Nie myślałem w ogóle w tych kategoriach, na ile lat przychodzę. Miałem kontrakt 2+1 i skupiałem się wtedy na tamtym okresie czasu.
Ale historia pokazała, że jestem tutaj 9. rok i jestem wdzięczny i dziękuję wszystkim, że tutaj mogę być, bo jest to wspaniałe miejsce do życia, do trenowania. Piękny klub, także polecam każdemu.
Nie napisaliśmy mu tego, on to mówi naprawdę z własnej nieprzymuszonej woli.
Ja nie, no.
Bartek, no dobra, ale 9 lat spędziłeś, podpisywałeś kolejne kontrakty, najpierw był rzeczywiście tam 2+1, ale co cię co roku jednak skłaniało do tego, żeby zostać tutaj w mieście? Walczyliśmy o bardzo różne cele, od mistrzostwa poprzez utrzymania. Ty zawsze mówiłeś tak, wchodzę w to.
Tak. No, bardzo prosty powód. Czuję tutaj się z moją żoną po prostu jak u siebie i ludzie, których tu poznaliśmy i jak nas przyjęli w Toruniu, w mieście, w klubie, także no, czujemy się jak część rodziny. I wychodzimy z takiego założenia, że jak coś działa dobrze, gdzieś się czujemy dobrze i mamy super relacje, przyjaciół, to nie zmieniamy.
Po co to zmieniać, oczywiście. No a sportowo teraz przed tym nadchodzącym sezonem znasz już chłopaków, wszyscy przyjechali, zaczęliście treningi. Jakie odczucia?
To tak jak powiedział trener wcześniej, no, na papierze zawsze wszystko fajnie wygląda przed sezonem, aczkolwiek myślę, że naprawdę w tym sezonie mamy spory potencjał. Jest dużo świeżej krwi, a młodzież atakuje, młodzież idzie po swoje, także wydaje mi się, że obcokrajowców też mamy bardzo w porządku. Po tych pierwszych paru treningach mogę stwierdzić, że jest dobra atmosfera, dobra chemia między nami i no ale tak jak to zawsze bywa w sporcie, parkiet wszystko zweryfikuje.
Parkiet wszystko zweryfikuje. To są święte słowa, one zawsze padają na konferencjach z koszykarzami. Dziękuję Ci, Bartek, za to, że to wrzuciłeś, tak, bo właśnie na to czekaliśmy. No to jeszcze tylko o tej Dąbrowie i wywołany przez Dominika. Co byś powiedział? <laughs> Dyplomatycznie uchylisz się odpowiedzieć, nie rozumiem.
Lubimy się.
No dobrze, panowie, bo chyba nie, przepraszam, panie i panowie. Pytania do prezesa, trenera, zawodników. Wszyscy są do waszej dyspozycji. Chyba że chcecie do rozmów indywidualnych, no to oczywiście też jest taka możliwość.
Jeśli można, ja bym pochwalił się jeszcze jednym elementem chyba
To przestawimy mikrofon.
dobra. Bo tak, jak jest to dwudziestolecie, jak zauważyliście, tak człowiek ma tendencję, żeby się czymś pochwalić. Wspomniałem o naszym wychowanku, który w tej chwili gra we Francji, ale powiem tak. W tej chwili w naszej drużynie będzie trenowało pięciu, słownie pięciu naszych wychowanków. Myślę, że to jest taki niespotykany wynik w skali kraju. To mogę z dumą powiedzieć, że naprawdę to też pokazuje to, o czym wspominałem, o tej takiej piramidzie, gdzie na tym szczycie jest ta zawodowa drużyna.
Gdzie wszyscy chcą w niej grać i wprowadzenie 5 wychowanków naprawdę powiem z dumą, że jest to sukces całej naszej organizacji, wszystkich trenerów młodzieżowych, całego klubu i pokazuje, że można. Nie są to zawodnicy gdzieś, tak powiem, kupieni za młodu i wprowadzeni do naszej organizacji, tylko to są nasi wychowankowie. Także tak, jeśli chodzi o chwalenie się, to myślę, że to też trzeba o tym mówić, żeby to pokazać, tak? Bo to jest naprawdę ważna rzecz. No i tyle.
No, piramida kształcenia działa. Zawodnik Kotkiewicz widziałem już na filmiku z treningów, bodajże U15, przez ostatnich 6 sezonów chyba w grupach młodzieżowych właśnie Twardych Pierników i już wchodzi do pierwszego zespołu.
Tak, oczywiście to każdy w jakimś tam swoim być może stopniu, tak, ale Paweł czy Hubert, Paweł Sowicki, Hubert Lipiński są już naprawdę pełnowartościowymi zawodnikami. Jest Hubert Prokopowicz, Ignacy Grochowski, który również uczestniczy, no i właśnie wspomniany, więc myślę, że to jest naprawdę się czym pochwalić. To tak na marginesie.
No właśnie, więc dwudziestolecie, pytania oczywiście nie można też kierować o okres przed tych 20 lat, to znaczy taką ochotę zapraszam.
O, bo to trudne pytanie.
Zaczynamy od trudnych. Czyli co, indywidualne rozmowy?
Refleksja również.
Aha. To jak rozmawiamy?
Tak, czyli indywidualnie. No to dobrze. No tak, to oficjalnie dziękujemy.
Pełnej kamery. Dziękujemy, że przyjęliście.
Dziękujemy.
Tak, dziękuję bardzo.